Nie jestem pielgrzymem, spałem w aucie. Wczoraj przyjechałem.
Dlaczego?
Były kryzysy, bolały nóżki.
Ile bąbli?
Nie, nie jestem w stanie policzyć, ale jest cudownie. Po takiej nocy wyspanej, szczęśliwej.
Kiedy udało się zrobić taki makijaż?
Makijaż, tak. W warunkach polowych.
Co to znaczy w warunkach polowych? Jak to wyglądało?
<clears throat> No, na przykład niezastruganą kredką, na ściernisku, na słomie, ale jeszcze nawet dało się uczesać, proszę bardzo.
Czyli pełna gotowość na Jasną Górę.
Tak, pełna gotowość, idziemy do matki. Dzisiaj dzień taki już uroczysty, więc już nawet stroje już takie inne. Nie ma skarpet i sandałów, proszę bardzo. <laughs> Pełna gotowość.
To szczęśliwy dzień.
No i tak i nie.
Dziękuję Bogu za pogodę.
No i też ten trud pielgrzymowania, mimo że to jest mój już 19. raz, to ta pielgrzymka była dla mnie najtrudniejsza w sumie. Robi się tak, że bierzecie sobie kwiatki. W sumie to robicie na czuja, bo nie wiem, jak można zinstruować to. Bierze się kwiatka, bierze się go, owija się i leci się dalej. Tak w kółko, w kółka, w kółka, w kółka, w kółka, w kółka, aż się robi takie kółko, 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 kółko i się potem zakłada.
No, jestem w 27 tygodniu ciąży. No, nie był to łatwy czas, ale myślę, że taką taktyką to było przede wszystkim doświadczenie i wiara w siebie, wiara swojego męża we mnie. Oczywiście towarzyszy hulajnoga. Myślę, że bez wsparcia męża nie wyszłabym z domu, nie odważyłabym się na to, żeby pójść.
Pielgrzymka 39, piesza, była ożywiająca. Wszyscy to czują, wszyscy to wiedzą, że dlatego, że Pana Jezusa uwielbiliśmy, Duch Święty został nam dany. Pielgrzymka bardzo spokojna, bardzo rozmodlona, bardzo wyciszona, taka, z której nie chce się wracać do domu. Bardzo Panu Bogu za to dziękujemy, za ten Boży czas. Bardzo.
Byłem kierowcą w zaopatrzeniu.
I no, pozornie mogło się wydawać, że nie pielgrzymuję, ale też było bardzo dużo trudu.
Bardzo.
Udział w mszach też jakby włączył mnie w te rekolekcje. No i naprawdę, mimo tego, że gdzieś tam było jeżdżenie samochodem i właściwie nie było tego trudu pielgrzymki, to jednak było sporo innych rzeczy do zrobienia, dzięki którym pielgrzymi mogli spokojnie pielgrzymować.
Aha.
Której przewodniczy ksiądz Bartłomiej Kot.
Smutek mój obróciłeś taniec, moje łzy obróciłeś w śmiech. Cała szósteczka chwali swego Pana, chwali Go. Alleluja, glory, alleluja, chwali Go. Alleluja, glory, alleluja, chwali Go. Alleluja, glory, alleluja.
Niech Duch Święty nas ożywi! Niech Duch Święty nas ożywi!
Was serdecznie witam.
Uważam, że pielgrzymka odkryła tę rzeczywistość obecności Ducha Świętego. Wydaje mi się, że na tej pielgrzymce sięgnęliśmy trochę w głąb Ducha Świętego. Posługiwałem się ja szczególnie tym pięknym hymnem Veni Sancte Spiritus i wzywaliśmy Stworzyciela, Pocieszyciela, Ożywiciela, Uzdrowiciela, bo tak On jest postrzegany. I mam wrażenie, że dzięki temu stała się jakoś bliska pielgrzymom osoba Ducha Świętego i jego działanie skuteczne w Kościele. Pielgrzymce się nie powinno skończyć, czyli ta grupa, która często z parafii jest taka, czy to mało liczna, ale dobrze, żeby się spotykali i żeby oni byli takim promieniującymi troszkę tą odnową, która idzie od Ducha Świętego.